W poprzednim odcinku programu Dyżur pan Krzysztof trafił na SOR bielański z nogą uszkodzoną przez piłę łańcuchową. Odwiedziliśmy rekonwalescenta w jego domu. Poznajmy historię urazu pana Krzysztofa.
Przygotowywałem się do zakupu piły dość długo, koniecznie musiała być mocna i duża. Kupiłem taką profesjonalną, no i w dniu inauguracji piły po prostu prowadnica odbiła i prosto w nogę. Na szczęście nie z dużym impetem, dzięki temu noga jest jeszcze na miejscu. Natomiast no, wyglądało to na początku koszmarnie. Na szczęście rodzina była w domu i natychmiast się mną zajęli, nogę zabezpieczyli, wezwali pogotowie. Pogotowie przyjechało i po pierwsze uspokoili żonę, po drugie uspokoili mnie, powiedzieli, że wygląda na to, że to tylko powierzchowna rana, że kość jest cała, a tego się bałem najbardziej, bo w momencie tego zderzenia z piłą w pierwszej kolejności zobaczyłem, co się stało i widać było, że kość była na wierzchu. Bardzo dobrze się to wszystko skończyło dla mnie. Przecież tak naprawdę w ułamku sekundy całe życie się zmienia, mogłem stracić tę nogę bezpowrotnie i miałem bardzo dużo szczęścia w tym wszystkim.
Witamy na warszawskich Bielanach, gdzie uczestniczymy w życiu oddziału ratunkowego tutejszego szpitala. Tu wszystko dzieje się naprawdę. Kulisy pracy SOR-u przedstawiają Wojciech Moraczewski, lekarz anestezjolog, 15 lat pracy w zawodzie, od 6 lat na bielańskim SOR-ze. Andrzej Kurowski, lekarz anestezjolog, 20 lat pracy w zawodzie, na Bielanach od 2 lat. Barbara Osińska, pielęgniarka, na oddziale ratunkowym pracuje od 6 lat. Artur Kruszyński, ratownik medyczny, w ekipie SOR-u od ponad roku.
Ewa Wójcik, pielęgniarka anestezjologiczna. Na SOR-ze 3 lata. Beata Poziomecka, pielęgniarka anestezjologiczna. Jej staż na bielańskim SOR-ze to 3 lata.
Dzień dobry panu. A pan pamięta, co się stało? Wszystko pamiętam. Wszystko pan pamięta, tak?
Już z samego rana pogotowie przywiozło na SOR ciężko rannego pacjenta, ofiarę wypadku w pracy. Pan Roman został przygnieciony przez półtonowy element ogrodzenia.
Tu jest odma podskórna, więc pewno są złamane żebra, bo to czuć w dotyku. Na pana podobno jakaś, nie wiem, barierka, coś tam spadło w każdym bądź razie. Uraz głowy, ale bez utraty przytomności, pan wszystko pamięta i jest podobno otwarte złamanie.
Wezwany na konsultację lekarz ortopeda natychmiast ogląda nieładnie wyglądające złamanie w okolicy stawu skokowego.
Jałowy gazik.
Chore miejsce natychmiast należy powtórnie opatrzyć oraz zabezpieczyć za pomocą szyny ortopedycznej.
A tu coś boli? Nie. Nie. Biodra nie bolą?
Pacjent jedzie na diagnostykę, rentgen oraz tomografię komputerową. Tymczasem na SOR przywieziono kolejnego poszkodowanego.
Pacjent po urazie głowy pod wpływem alkoholu, znaleziony przez policję na klatce. No to wszystko myślę.
A duża jest rana tam?
Duża, 5 cm.
Ale to jest taka...
Wgłobienia nie ma. Nie, to nie jest skalp, to jest rana taka tłuczona rana głowy.
Po prostu tłuczona taka bardziej. Nie cięta, dobra.
Pan Grzegorz jedzie na żółtą stronę szpitalnego oddziału ratunkowego, gdzie w sali zabiegowej rozbitą głową zajmie się chirurg. Rana mocno krwawi, jednak zanim lekarz przystąpi do szycia, personel gabinetu zabiegowego musi dokładnie wyczyścić uszkodzone miejsce. Uszkodzone miejsce zostało oczywiście znieczulone i można zakładać szwy.
Dobra, dobra, nie będę się ruszał, ja nie wiedziałem. Właśnie o to chodzi.
Jeszcze kilka wprawnych ruchów igłą oraz nicią chirurgiczną i pan Grzegorz będzie miał całą głowę.
Karty i do domu.
Opatrunek i pacjent pojedzie na zieloną stronę SOR-u do wypisu. Podczas gdy szyto głowę pana Grzegorza, do szpitala trafił kolejny pacjent. To kobieta z poważnego wypadku komunikacyjnego.
Dzień dobry pani.
Dobra.
Jak pani ma na imię?
Maria.
Jak?
Maria.
Maria. Pani Mario, czy pani pamięta, co się stało?
Tak.
A co się stało?
Zderzenie czołowe.
Aha. Pani była kierowcą, czy... Aha. Tu boli. Tu z tej strony.
Najbardziej.
Najbardziej tutaj, tak? Tu. Tu jak dotykam, coś boli?
Nie.
Nie. Tu jak dotykam, tu boli, tak?
Au.
Tu boli, tak jak naciskam? Nie. Mhm.
Pani Maria doznała obrażeń na skutek zderzenia czołowego. Troszkę na własne życzenie, bowiem jechała bez zapiętych pasów bezpieczeństwa. Teraz personel SOR-u pobierze jej krew do niezbędnych badań. Do kobiety przychodzi ortopeda wezwany przez lekarza dyżurnego na konsultację.
I tu panią też boli, więc być może jest mostek też trachnięty. Dopóki nie sfotografujemy całego kręgosłupa, to umawiamy się, że leży pani płasko, nie uniosząc się na tej desce. Jak wyjdzie, że ma pani zdrowy kręgosłup, to wyjmiemy spod pani tą deskę, będzie od razu lepiej. Dobra?
Z widocznych urazów pani Maria ma rozprute kolano, ale kości chyba są całe.
No i co? Jak to wygląda?
Dobrze.
Dobrze wygląda. Znaczy nie dobrze, ale dobrze.
W sensie dobrze, bo tam
Kostnie jest cało, wygląda na pierwszy rzut oka.
Praktykujący w szpitalnym oddziale ratunkowym studenci zabezpieczają uraz kolana pacjentki i kobieta udaje się na diagnostykę rentgenowską i tomografię komputerową. Z badań powrócił w tym czasie pan Roman, który został przygnieciony przez półtonową barierę. Zdjęcia wskazują jednoznacznie, jakich urazów doznał.
Jest i strzałka walnięta, ale jest tutaj ładnie rozkruszona ta kostka. A to odma.
Pacjent cierpi na kłopoty z oddychaniem. To efekt odmy, czyli wtargnięcia powietrza do jamy opłucnej. Aby usunąć tę dolegliwość, potrzebna będzie interwencja chirurga. Po podaniu znieczulenia lekarz założy do jamy opłucnej dren celem odessania powietrza.
Dren jest na swoim miejscu. Teraz po odessaniu powietrza poprzez wytwarzanie stałego podciśnienia odma zacznie się stopniowo zmniejszać, aż ulegnie całkowitemu zaniknięciu. Na tym nie skończy się praca chirurga. Lekarz musi bowiem jeszcze zaszyć niewielkie rany na głowie pana Romana. Dwa szwy i jest już po wszystkim. Jeszcze tylko opatrunek i pacjent jedzie na blok operacyjny, gdzie ortopedzi zajmą się złamaną nogą. Z badań diagnostycznych powróciła pani Maria, ofiara zderzenia czołowego. Jej stan jest bardzo ciężki.
Wojtek Moraczewski z tej strony. Sorry. No, robotę będziecie mieli dużą, jest pęknięta wątroba. Pani po urazie komunikacyjnym, przytomna, wydolna. Jest opisywany płyn wolny w jamie brzusznej.
Lekarz dyżurny musiał oczywiście poinformować pacjentkę o jej stanie zdrowia.
Niech mi pan powie, że nie ma pan złej wiadomości.
Znaczy mam wiadomości średnie, no.
Jest.
Ma pani pękniętą wątrobę.
O jest.
No. Tak więc trzeba otworzyć brzuch i to połapać.
Da się.
No, przeważnie się daje, no. Dobry chirurg jest. Coś tam piszą, że też nerka im się nie podoba, lewa, no ale to sobie już obejrzą, jak gdyby po otwarciu. Natomiast największy problem to jest ta wątroba w tej chwili. Głowa cała, szyja cała.
Noga.
Noga jest cała, to jest rana powierzchowna do zaopatrzenia chirurgicznego.
Ale teraz boli jak...
Ale to boli, bo jest szeroka rana, natomiast generalnie choroba jest najbardziej skoncentrowana w brzuchu. Tak więc jedziemy na operację za chwilkę.
Czy to będzie długa operacja?
No ani chwili dłużej niż to będzie konieczne.
Pani Maria niezwłocznie została przewieziona na blok operacyjny. Czeka ją poważna operacja. Tymczasem na sorze nastąpiła zmiana lekarza dyżurnego. Doktor Kurowski ledwie przejął dyżur, już pogotowie przywiozło mu rannego pacjenta.
Pamięta pan zdarzenie? Co się stało?
Nie, nie pamiętam.
Krwawiąca rana głowy. Objawy wstrząśnienia mózgu.
Teraz to kojarzę wszystko.
Uszu. Teraz pan kojarzy wszystko, tak?
Tak, teraz tak. Nic mi nie jest, tylko ręce mi bolą.
W nadgarstkach?
W ogóle całe ręce. Chyba szły.
Pieszy, tak?
Tak.
On poleciał na szybę? Uderzenie boczne było?
A to nie wiem.
Odpiąć zostaje na desce z usztywnieniem chirurgia, nie?
Pan Adam to ofiara potrącenia. Jest pod wpływem alkoholu. Ponieważ lekarz dyżurny we wstępnym badaniu nie stwierdził poważnych urazów, pacjent trafi najpierw do sali zabiegowej, gdzie chirurg poszywa rozbitą głowę. Jest tam także policja, która ukarała mężczyznę mandatem za spowodowanie zdarzenia drogowego. Rany głowy okazały się niezbyt poważne, więc chirurg nie będzie miał zbyt wiele pracy. Jeszcze jeden szew i pan Adam będzie przewieziony na prześwietlenie rentgenowskie i tomografię komputerową. Tymczasem pogotowie przywiozło młodą kobietę. Jest nieprzytomna, reaguje na bodźce zewnętrzne, ale ma problemy oddechowe.
Halo? A kiedy był uraz głowy?
2 tygodnie temu, około.
Aha. Czekaj, czekaj.
Lekarz dyżurny musi zaintubować pacjentkę, czyli umieścić jej w tchawicy rurkę, przez którą będzie mogła swobodnie oddychać.
Dobra, jest, dobra.
Bandaż, dobrze? Bandażem zwiążemy. Dobrze, ja już tutaj zaznaczę gdzie.
Mhm.
Pielęgniarki pobierają też krew do badań.
Patrzę na lewą stronę. Czy prężeń nie ma? Nie ma prężeń jeszcze. Dobrze. Dobra, i sondę dajcie do żołądka, jeszcze sondę włożę. Jak była wentylowana, to żeby odciążyć. Dobra. Jeszcze ssak dajmy do ssania. Dobra. Jak coś, to dajmy grubszą jeszcze. Chociaż jest w żołądku, dobra.
Jest, jest, jest.
Dobra, weź. Leci?
Leci, leci.
Dobra.
Może odessać z tej sondy.
Tak, sondę teraz jeszcze. I ten, to wypisuj szybko na tomograf, tak? I szykujemy do przewozu.
Stan kobiety jest bardzo ciężki, grozi jej utrata życia. Wyniki badań pani Edyty poznamy po krótkiej przerwie. Wtedy też będziemy świadkami użycia defibrylatora.
Już, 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 już.
Na SOR trafi pacjent w bardzo ciężkim stanie. Zostańcie z nami, wracamy za chwilę.
Witamy po przerwie. Do oddziału ratunkowego przywieziono starszą panią w stanie zagrożenia życia z często skurczem komorowym serca.
O której godzinie pani piła, jadła? Jest pół do dwudziestej.
Prosta ręka.
Obiad o której godzinie?
Do góry, tak!
Zawsze o 12, o drugiej.
Obiad o której pani jadła? A później kolacja?
Drugiej, tak.
Położyć rękę.
Musimy panią troszeczkę dośpimy i zrobimy kardiowersję. Umiarowimy serce.
Tam masz żel na to.
Apetytu do jedzenia nie mam to.
Dobrze, proszę pani, na razie spokój. Nie ma sztucznej szczęki? Nie ma. Po miligramie, tak?
Tak.
Proste nogi. Poszło?
Już, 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 już.
Już? Oddychamy głęboko. Nabieramy powietrza.
Oddychać.
Nabieramy powietrza.
Dobra. W porządku, przerwany częstoskurcz. Dobrze jest. Dobrze jest. Będzie lepiej zaraz. Oddychać.
Zaraz przestanie dusić. Oddychać głęboko.
Wszystko jest w porządku. Już ładnie. Także lek przeciwbólowy poszedł, żeby nie bolało.
No bo teraz śpi. Zaraz
Delikatna sedacja. Pani metoklopramid, pani najedzona, napita, żeby nie doszło do zachłyśnięcia. Strzał kardiowersji, czyli nie tak defibrylacja, czyli 100 jouli. Czyli jak było widać, tak jakby kopnięcie w klatkę piersiową, ale to jest ze wskazań życiowych, żeby przerwać częstoskurcz, co został przerwany. Bez powikłań, które może wywołać głęboka anestezja. Więc wygląda to tak trochę dziwnie, ale no ratuje życie i tak ma być.
Pacjentce udało się uratować życie. Gdyby nie kardiowersja elektryczna, czyli strzał prądem, mogło się to źle skończyć. Z badań diagnostycznych powróciła pani Edyta. Na oddział przyjechał też jej narzeczony.
Jak to wyglądało? To pan widział ten cały przebieg choroby?
Po prostu leżała w łóżku. Leżeliśmy i też tak się poderwała jakoś tam i gorąca cała się zrobiła, spocona i też no 0, 0 kontaktu, 0 ten.
Mhm.
No.
No stan jest dalej taki sam, jest po badaniach tomokomputerowych. Czekamy na wyniki. Trzeba było ją zaintubować, udrożnić drogi oddechowe. Także no stan jest poważny. Także z rodziny jeszcze ktoś przyjedzie? Czy tylko pan będzie?
To znaczy ja pojadę po mamę jej.
Dobrze, to niech pan przywiezie i zgłosi się tutaj, informacji udzielę.
Pacjentka powoli odzyskuje przytomność. Kobiecie zaczyna przeszkadzać rurka intubacyjna.
Panią, oczy otworzymy. Otworzymy oczy.
Poczekaj, mamy Atosę, żeby rurkę tolerowała dobrze. Dobra. Proszę panią, otworzymy oczy. Rurki nie wyrywamy, nie wyrywamy.
Pani Edyta podczas powrotu do przytomności wyrwała sobie wenflony. Dla jej dobra Artur unieruchamia ręce pacjentki. Lekarz dyżurny postanawia założyć w zastępstwie wenflonów wkłucie centralne.
To serwety jałowe mamy, nie? Bo ja muszę najpierw sobie tu zrobić pole, ok? I trzymaj tiopental, jak coś to dośpisz mi, nie? Jak będzie się ruszać, nie? Dobra, sterylne. Dobrze. I do umycia. Dobra.
Wkłucie centralne umieszczone w żyle szyjnej umożliwi pobieranie krwi oraz podawanie płynów i leków dożylnych.
100 saturacji, dobrze.
Oczywiście pacjentka do zabiegu zostanie za pomocą leków wprowadzona w stan uśpienia.
Na razie odłóż, nie?
Cewnik jest już wprowadzany do żyły.
Już trzymaj rączkę, już. Dobra, już mamy. Już jest, dobrze. I 25 tiopentalu podamy. Dobra.
94, 6, 7.
No. Teraz do przyciągnia. To jest to. Już ma centralne wkłucie już zabezpieczone do operacji. Boli. Trzymają znieczulenie miejscowe. Dobra. Jeszcze centymetr.
Teraz wkłucie centralne należy dobrze umocować za pomocą nici chirurgicznych oraz plastra.
Dobrze.
W tym czasie na SOR przywieziono mężczyznę po ataku epilepsji. Pacjent wymaga zaintubowania.
Ucisnąć?
Dobra, jest.
Mhm.
Tubujemy obecną oddechu, żeby nie zwiotczać i nie utrudniać diagnostyki. Po prostu najpierw znieczulamy wejście do krtani, żeby zmniejszyć odruchy wymiotne. Wtedy nie tuszujemy całego obrazu. Pacjent w stanie drgawkowym, opanowany lekami, w tej chwili nieprzytomny, zabezpieczony drogi oddechowe. Czyli tutaj cewniczek z tlenem, nie?
Mhm. Teraz
Badania.
Podczas gdy lekarz dyżurny osłuchuje pacjenta, pielęgniarki pobierają krew do badań. Pacjent ma znowu atak.
No. Dobrze, dziewczyny, to ten tiopental przyszykujemy. I po 50 mg tiopentalu.
Tiopental to lek przeciwdrgawkowy. Powinien usunąć objawy padaczkowe u pana Ryszarda. Teraz mężczyzna może pojechać na tomografię komputerową. Przytomność odzyskała pani Edyta, można więc ją ekstubować.
Oddychamy, tak? Także tu poprawienie stanu chorego z Glasgow 6 do punktów 15. Także mały efekt leczenia. Dobra.
W tomografii głowy kobiety wykryto krwawienie podpajęczynówkowe, a więc pęknięcie tętniaka jednej z tętnic w mózgu. Kobietę czeka operacja. Na razie pojedzie na oddział neurochirurgii. Pani Maria, ofiara zderzenia czołowego, po udanej operacji wątroby przebywa na oddziale chirurgii. Przygnieciony przez barierę pan Roman po zabiegu operacyjnym nogi dochodzi do siebie na oddziale urazowym. Rentgen i tomografia komputerowa u potrąconego przez samochód pana Adama nie wykazały żadnych uszkodzeń. Pacjent po kilkudniowej obserwacji poszedł do domu. Pani Edyta po zabiegu operacyjnym wciąż przebywa na oddziale neurochirurgii. Po udanej kardiowersji elektrycznej pani Leokadia trafiła na erkę kardiologiczną. Chory na padaczkę pan Ryszard trafił na oddział neurologii. Po 3 dniach obserwacji powrócił do domu.